Pracują niewolnicy, a my jesteśmy wolnymi ludźmi. Większość teorii spiskowych, które były kiedyś uważane za...
Nagle stało się faktem.
nagle stają się prawdą. Twoi rodzice nie mieli czasu, żeby się tobą zająć, bo musieli iść do pracy. Bo ci, co rządzą, ustawili tak gospodarkę, że oni pracując ileś godzin nie są w stanie zarobić pieniędzy na to, żeby wychować dzieci.
Wróćmy teraz w takim razie do tego wydarzenia na drodze.
No.
Bo wtedy miałeś tą refleksję, zauważyłeś się, tak? I to był taki, lawina poszła właśnie po prostu tej pracy nad sobą, można powiedzieć?
Znowu, słowa praca kompletnie nie powinno istnieć w naszym języku, bo pracują niewolnicy, a my jesteśmy wolnymi ludźmi. Więc mówiąc, że my coś robimy poprzez pracę, już nas ustawia podświadomie w odpowiednim miejscu. Bo mówię, masz zapisany wzorzec słowa praca w swoim DNA, więc tam jest informacja niewolnik. Powiedzmy sobie, tak ja oczywiście abstrahuję, niewolnik. Więc teraz ta informacja płynie do mózgu i mózg już się czuje niewolnikiem.
Okej. Tego nie wiedziałem.
Mózg wywoła, mało kto to wie. Mózg,
Że taki ma wpływ, to wiesz, jeszcze do DNA, że jakby bardziej z programowania rodowego gdzieś tutaj miałem, ale że faktycznie słowa faktycznie też tak mogłeś zapisać. To jest super.
programowanie rodowe, zostawmy to, nie wchodźmy w to, <laughs> bo za mało czasu mamy na to wszystko. Jednakże w moim oglądzie też nie ma czegoś takiego jak programowanie rodowe. Jest przenoszenie wzorców na naszej aurze, no, żeby to uświadomić.
No. Bardziej tak czytelniej, no.
Bardzo czytelnie. I znowu wszystko, jeżeli coś, to chodzi o energię. Więc wszystkim zależy na energii. My przychodzimy na świat z pewnym bagażem energii, który jest zmagazynowany, to jest nasza energia urodzeniowa w kości krzyżowej i mamy taką rezerwę energii, która się nazywa w kości ogonowej energia kundalini. I to jest ta energia, którą my mamy mieć na życie, tutaj, na działanie. Czyli wylądował statek i żeby odlecieć stąd, musi mieć energię. Ale nasze ego poprzez te chcieństwa, oczywiście ktoś manipuluje nami, mówiąc, też nie będę nazwał kto, bo mogę nazwać, ale nie o to chodzi. Jesteśmy manipulowani poprzez swoje ego i chcemy to, chcemy tamto, bo powiedzieli nam, że to są nasze potrzeby. Realizuj swoje potrzeby. To nie są żadne nasze potrzeby. Tylko nam przekazano, że to są twoje potrzeby i ty tego chcesz. Więc ciągle działając, nie przestając myśleć, cały czas marnujesz energię. Więc jeżeli ty zmarnujesz tą swoją energię życiową, a nie pobierasz tej energii z zewnątrz, bo twoja uwaga nie jest na tobie, tylko twoja uwaga jest na świecie zewnętrznym, na obserwowaniu innych, więc jeszcze tą energię wywalasz, więc jej nie masz.
To mamy, gdy odchodzimy z tego świata, nie mamy jak odejść. A jeszcze nam niektórzy ludzie mówią, że uwalnianie energii kundalini, podnoszenie jej. To jest droga donikąd, bo energia kundalini może być używana jako głęboki zapas, ale tylko w obrębie czakr niskich, czyli podstawy sakralnej i splotu słonecznego. Czyli takie działanie bardzo przyziemne. Ale jeżeli już ona dotrze do czakry serca, a mówią, że oni tu ją czują, więc ja nie wiem, co oni czują, ale czują. Więc jeżeli ta energia dojdzie do czakry serca, to zabiera istotę duchową, duszę i odchodzimy z tego świata. To jest po to, żeby ta energia kundalini jest po to, żebyśmy odeszli. Teraz, jeżeli zakładamy wzorzec, że żyłeś świetnie, zgodnie ze sobą, masz masę tej energii, więc po twoje odejście trwa krótko, tak jak naszych dziadków, pradziadków.
Mhm.
On siadał i umierał, odchodził. Albo kładł się spać, już nie wstawał, bo odszedł. A teraz ludzie...
Czyli długie umieranie, to chcesz mi powiedzieć, że jest właśnie z braku energii.
Brak energii, bo ciało już się rozsypało, a dusza nie może odejść.
Mhm. No ciekawa perspektywa, w sensie tak jak ty mówisz.
Po prostu nie możemy odejść, bo nie ma energii, żeby się zebrać i odejść. I teraz wkoło nas jest ta sfera wspólnej świadomości wszystkich ludzi, co Hindusi nazywają kundalini, nie kundalini, tylko akasza.
Mhm. Mhm.
To jest ta sfera, gdzie jest zapisywana nasza rzeczywistość. Wszystko, drzewa, jak to wszystko wygląda, jest tam zapisane energetycznie. I teraz ta sfera między Akaszą a tak zwanym niebem, tym boskim, gdzie jest ta wiedza, absolut, jest taka sfera, która się nazywa czyściec. I teraz my jako istota duchowa, odchodząc z tego świata, powinniśmy przelecieć przez Akaszę, przejść przez czyściec, oczyścić naszą aurę ze wszystkich zapisów energetycznych, które są i wrócić do Boga.
Mhm.
Wracając na ziemię, możemy wrócić jako istota czysta. Literatura to opisuje jako dzieci indygo, dzieci kryształowe. Że wracamy bez żadnych zapisów energetycznych, nie mamy nic. Ale jeżeli my odchodzimy z tego świata i zostajemy w Akaszy, to nie oczyściliśmy naszej energetyki. Więc wracając z Akaszy, wracając do świata materialnego, wracamy z tym całym obciążeniem poprzedniego wcielenia. Nieraz dwóch, trzech, czterech wcieleń. Bo one jest zapisane na naszej energetyce. Nie oczyściliśmy tego.
Mhm. I skąd ty to wszystko wiesz?
Przychodzi.
To po prostu siadam, kładę się.
No był ten samochód, wróćmy jeszcze, Henryk, do tamtego. Był ten samochód, zobaczyłeś to, powiedziałeś, że to nie praca i potem popłynęliśmy z pracą, że to jest niewolnictwo.
Tak.
Więc wróćmy do tego momentu, w którym ty to zobaczyłeś siebie i jakby coś ci się tu pewnie nie kleiło, jak tak mówiąc, nie?
Tak. No i zaczęło się dużo w moim życiu wtedy, znaczy cały czas się wydarzało, tylko po prostu przez to zapędzenie człowiek nie zwraca na to uwagi.
Mhm.
I dopiero wtedy zacząłem zwracać uwagę na to, co się dzieje wkoło mnie i pewnego rodzaju informacje zaczęły płynąć. I zaczęło się zmieniać moje życie. Po prostu. W pewnym momencie mój związek się zakończył, więc zostałem poproszony, żeby ze związku wystąpić. Wystąpiłem z tego związku i zacząłem iść gdzieś tam swoją drogą. Tak od kilkunastu lat jestem w tej drodze, sobie idę i coraz więcej innych ludzi podobnych mi spotykam i zaczynam otrzymywać coraz więcej tej wiedzy.
Mhm.
No oczywiście tam gdzieś po drodze trzeba było, bo ciągle w tym systemie jesteśmy, to jakieś tam szkoły pokończyć, żeby móc spokojnie mówić to, co teraz do ciebie mówię, żeby mi nikt nie zarzucił.
Mhm.
Więc tam te egzaminy mistrzowskie trzeba było pozdawać, żeby móc głosić słowo, żeby ktoś nie powiedział, że jakim prawem to czynisz. Więc dla takich sytuacji to uczyniłem. I teraz gdzieś tam postanowiłem tą wiedzę przekazać. Znaczy ja postanowiłem. Po prostu mam ją przekazać ludziom, bo uważam, że żyjemy w wielkim kłamstwie i każdy z nas ma potężny potencjał, żeby... Zresztą uważam, że my przychodzimy na świat jako istoty ludzkie po to, żeby żyć w zdrowiu, w miłości, szczęściu i dobrobycie. A nam wmówiono, że mamy pracować, żeby to dostać. Nie, my mamy taką cechę, która się nazywa kreacja. A kreacja to jest właśnie tworzenie takich warunków w sobie, że te kwanty energii, które nas otaczają, układają się zgodnie z naszą wolą. Po prostu.
To dlaczego tak się nie dzieje? Dlaczego tak dużo ludzi choruje, widzisz? Dlaczego mówią, że tu się trzeba leczyć, mówią tam, wiesz o co chodzi?
Nie ma chorób, nie ma chorób. Ja jak byłem młodym człowiekiem, to może były tak zwane 2-3 choroby nieuleczalne. Teraz prawie wszystko jest nieuleczalne. A jest rozwój medycyny.
W lęku, żyć w strachu, to jest wspaniałe, no, dla systemu.
Ale jest rozwój medycyny. Potężne pieniądze idą, coraz nowsze środki i coraz więcej chorób tak zwanych nieuleczalnych.
Powiedz mi, znowu przerwę, z jakiego powodu komuś na tym zależy, żeby tak było? Żeby taką masą zarządzać ludzi, żeby oni chorowali, żeby zarabiać, ale przecież oni tego nie zabiorą nigdzie.
Bardzo, bo ktoś chce stać się Bogiem.
Ale to jest niemożliwe. No to jakby to jest...
Widzisz, myślę, że niektórym się wydaje, że jednak mogą bogami się stać. Zobacz, Jak przyjąć Boga? Powiedziałem o tych dwóch światach.
Męski i żeński, tak? Nie? Nie?
Nie, to jest energia.
Nie to? No, no.
Dwa światy. Świat boski w koło, a w świecie boskim dzieje się, jest Akasza i ziemia, na której my jesteśmy.
Mhm.
I teraz jak przejąć Boga? Jeżeli ja wychodzę z założenia, że każdy człowiek jest duszą, nazwijmy sobie po katolicku, jesteśmy duszą, czyli cząstką Boga. Patrząc metaforycznie, ocean, kropla. Więc im więcej tych kropel tego Boga zamkniemy w Akaszy, bo nie będą mogły przejść tam, żeby się oczyścić, tym więcej wiedzy boskiej i mocy boskiej jest w Akaszy, w materii.
Mhm.
Rozumiesz?
Taka koncepcja.
A taka koncepcja, a że jak przyniesiemy tę duszę, tą część Boga w tą Akaszę, tam ją zamkniemy i odbierzemy nośniki tej energii, czyli ciało, bo zaczniemy wyłączać depopulacja, to się teraz nazywa, zmniejszyć ilość ludzi na planecie, to zamkniemy ileś tam miliardów dusz w Akaszy, mając wiedzę boską.
Mhm. Tak, tak. No, no okej, dobra. I co? Mhm.
Trochę takie teoria spiskowa, bardzo jednakże bardzo prawdziwa. Większość teorii spiskowych, które były kiedyś uważane za...
Nagle stało się fakt.
nagle stają się prawdą. Więc to jest kształtowanie naszej świadomości poprzez podświadomość. Świat zewnętrzny wygląda tak, jak my go kreujemy. Dlatego też z jednej strony zależy rządzącym na tym, żebyśmy my w określony sposób myśleli i widzieli, bo ten świat wtedy taki się staje, jak oni sobie życzą.
Mhm.
Więc oni nam coś podają jako zaczyn, a my już rozpowszechniając ten obraz wzmacniamy. Teraz cały czas mówią o wojnie, prawda?
Jak nie jednej, to zaraz teraz drugiej.
Tak, ale cały czas mówią o wojnie, żebyśmy my zaczęli się czuć, że jest wojna.
Tak, tak. Mhm.
Jak oni już będą wiedzieli, że ta wojna jest, że mają wsparcie takie energetyczne poprzez nas, to oni ją odpalą.
Mhm. Tak,
A jeżeli w nas nie będzie, bo my odwrócimy od nich uwagę, nie będą mieli energii, to jej nie odpalą. Bo się wszystko rozsypie zaraz. Pamiętaj, wszystko jest energią. Fizyka kwantowa. My, tak tu siedzimy, wszystko to jest energia, tylko inny jej zapis.
Czy odbiór też jest jej inny?
Przez ludzi właśnie na jakimś nieświadomym poziomie, albo wiesz, jakby...
Zobacz, no właśnie, jakby to powiedzieć, mamy te wzorce zapisane w naszym DNA częstotliwości fal i co dana częstotliwość w praktyce dla nas oznacza. Więc ty patrzysz i twój wzrok jako zmysł nie widzi komputera, widzi częstotliwość określoną energii drgania. Ta częstotliwość idzie do oka, przez oko idzie do mózgu, mózg otrzymuje częstotliwość, szuka w katalogu wzorców i mówi monitor.
Mhm.
Dopiero jak znajdzie w katalogu, jak nie znajdzie w katalogu, powie, tu nic nie ma. Nic nie wyświetli.
No ma to sens.
Mózg nie wymyśli niczego, czego nie zna. I nie zobaczy niczego, czego nie zna. A dlatego nasze zmysły działają w pewnych częstotliwościach, bo co, za tymi częstotliwościami nie ma życia? Nic nie ma? Jest. Tylko że my mamy widzieć określony przekrój. Czyli żeby być w materii, mamy taki przekrój. A świat duchowy, energetyczny to jest obok, to jest wszystko. My jesteśmy tym światem, tylko że my ten świat widzimy poprzez materię, poprzez te nasze częstotliwości zapisane w naszym DNA jako wzorzec, a odnośnie całej struktury ziemskiej, ziemi, drzew, przyrody, to jest w Akaszy wszystko zapisane.
To dlaczego tak ludzie nie potrafią być autentyczni? Tak bym chyba powiedział, nie potrafią.
Nie potrafią?
Czy nie widzą, nie boją się? To jest lęk z poziomu tego?
Tak. Raz, mamy, wychowuje nas się w poziomie deficytu od samego początku, czyli tak, twoi rodzice nie mieli czasu, żeby się tobą zająć, bo musieli iść do pracy, bo ci, co rządzą, ustawili tak gospodarkę, że oni pracując ileś godzin nie są w stanie zarobić pieniędzy na to, żeby wychować dzieci. Więc dwoje muszą pracować. Nie mają czasu się zająć. To dziecko zaczyna mieć braki. Więc stając się dorosłym człowiekiem, jest w braku. I nim się łatwo manipuluje cały czas. Tworzy mu się miraże, że jak coś tam to dostaniesz, zarobisz, będziesz. I znowu my
Damy ci ten kredyt.
tak. I stajemy się niewolnikami. Kupowanie czegoś na kredyt jest to niewolnictwo. Dlaczego? Bo znowu w braku. To jest brak. Przecież wszystko, co tworzone jest w ten sposób, zarób pieniądze, odłóż sobie. Bardzo szybko, szybciej niż tobie się wydaje, jesteś w stanie zarobić, gromadząc swoją energię, czyli w świecie energetycznym energię, a w świecie materialnym swój kapitał, niż Kupując w braku i pracując cały czas, ciągle nie masz. Ciągle pracujesz i oddajesz. Ciągle. Takie pytanko małe. Masz kupić 10 przedmiotów, 10 rzeczy. Na przykład gotujesz zupę. 10 składników.
Składników.
I teraz każdy składnik kosztuje 20 zł, a masz 100 zł.
Po pół kupię tego, mniejszą zupę zrobię? Nie?
Nie, nie możesz. Możesz kupić tylko w paczkach i inaczej nie kupisz. Masz wybrać, prawda?
Mhm.
I idziesz do tego sklepu i zaczynasz rozmyślać, co będzie, a jak będzie tak, to jaki smak, a jak tak i marnujesz czas, energię i jesteś cały czas w braku.
Co jest podstawą tego?
Ale jakbyś miał 1000 zł.
Na tą samą zupę?
Tak, na te idziesz i już, ale jakbyś miał 10 tysięcy, to już w ogóle nie ma.
No to wiadomo, że kupię wszystko, co trzeba. No to tak samo idzie.
Idziesz i tak zagarniasz. Właśnie na tym to polega. Jak my odkładamy, całkowicie inaczej decydujemy. Nasza energetyka staje się inna, nasza psychika inaczej pracuje. Podejmujemy inne, lepsze dla siebie decyzje. Dlatego ci, co rządzą światem, nie chcą, żebyśmy tacy byli. Więc nam wmówili kredyty. Ale też nam wmówili etaty, że zobacz, bank nie da tobie prowadzić działalność gospodarczą, to on ci nie da, bo jesteś małe zaufanie, ale na etacie będziesz miał.
Tak ci no, masz rację.
Emeryt, który ma 2000 emerytury, ma tyle kredytów mu dają. Przecież to jest obłęd.
Od tego nie zwróciłem uwagi. No ale dobra, dobra.
To jest po prostu, bo robią wszystko, żebyś nie był wolnym człowiekiem.
Mhm.
Pracując dla siebie, budujesz swój egregor energetyczny, swój majątek.
Tak, tak.
To wymyślili ci giełdy.
I jeszcze
Zainwestuj bitcoiny, zainwestuj w coś tam. Zamiast inwestować w siebie, żeby budować coraz większą kupę u siebie. Im większa kupa u ciebie, tym mniej jest u nich. A oni tak, korporacje ci zabiorą pieniądze poprzez polityków i podatki, prawda, zabiorą ci je, a potem użyją, żeby zdewastować ciebie.
Tak.
Więc sam zapłaciłeś za to, że zbankrutowałeś. Bo oni mają pieniądze, przepłacą lobbystów, którzy pójdą i wynegocjują odpowiednie ustawy przez Sejm. Proste jak budowa cepa.
Tak, do tego dorzucą influencerów, te osoby wpływowe, które będą to pokazywały, że tak trzeba żyć młodym.
To one muszą promować, tak? One muszą, bo ich stać na to.
Tak, tak, nie? I potem to wszystko się klei ładnie i w ogóle tak to wygląda, o co ci chodzi.
Bo ty zapłaciłeś sam za to, żeby cię wykończyli. Więc czas najwyższy zacząć odkładać na siebie i w siebie inwestować.
No ale widzisz, masz na przykład dwa telefony, może za dużo tego, nie? Może powinieneś mieć jakiś nie smartfon nawet, tylko jakąś Nokię taką starą, żebyś nie tracił tam.
Ale mam takie, tak, ale zobacz, jakie popękane.
Masz?
<laughs>
I chodzi mi o to, żeby, czy masz poczucie, czy jakby masz tą świadomość, żebyś nie tracił energii.
Tak. Powiem tak, jestem jedynym, żebyśmy się, znasz pojęcie równowaga?
Mm? Mhm.
Właśnie, to jest to. Mamy, ja daję taki przykład. Będąc w czakrach niskich, to jest materia. Materia to są umiejętności. Jesteś murarzem. Zbudujesz dom, Nie.
A w sensie, że ja?
Tak.
Pewnie nie, w sensie musiałbym się uczyć.
Nie, ale będąc murarzem jako zawód, nie zbudujesz domu, bo nie masz wiedzy, jak te cegły pięknie wybudujesz prosty mur, ale jak go poukładać w różnej konfiguracjach, już nie.
To już nie.
Musisz mieć wiedzę. Teraz inżynier, który nigdy nie zna materiałów, ale ma komputer i ma wizję. Czy on zaprojektuje dom taki, który będzie dobry dla człowieka? On wymyśli coś pięknego, ale potem weź to przenieś w materię. A wiem coś na ten temat, bo przez kilka lat siedziałem w budowlance. To wiem, co panowie inżynierowie niektórzy potrafili wymyśleć.
Mhm.
Pięknie to wyglądało. Realnie do wykonania w materii już było bardzo, bardzo trudne.
I do czego zmierzasz? Że...
I teraz te dwie energie mogą być tylko dwie energie razem.
Mhm.
Ani jedna, ani druga osobno. Razem, czyli umiejętności plus intelekt, wiedza, daje rękami, czakra serca, wymieszanie tych energii, czyli energia żeńska, energia męska, umiejętności, wiedza w sercu się mieszają, tworząc kreację. Wszystko na ten temat.
Jak gładko przeszedłeś do tego w ogóle.
No.
O tej równowadze.
Wszystko.
Jak to tak super teraz poszło, nie?
I tylko równowaga. I tylko równowaga. My mamy, naszą prędkością życia jest marsz, chód, nie bieg.
Mhm.
A nas cały czas chcą, żebyśmy biegli. A my mamy iść. Ja mam to szczęście, że byłem za komuny w wojsku. I wtedy komuna wiedziała, że tak, była.
No fala była wtedy. Jak była fala? Przeżyłeś to?
Nie, bo ja jakby to powiedzieć, jakoś miałem to w nosie. <laughs> Wszystko. Nie szedłem tym wzorcem, ale byłem w tym wojsku i było tak, coś takiego, że było żelazna zasada. 8 godzin służby, 8 godzin czuwania, 8 godzin snu. Przestrzegane. Czyli 8 godzin zajęć, 8 godzin czasu dla ciebie i 8 godzin snu. Koniec. A ty ile pracujesz?
Różnie, w sensie, no, znaczy, no.
No, ale generalnie taki człowiek, który idzie, mieszka w Warszawie, idzie do firmy, do korporacji, ile?
No to ja. No to tak.
10 godzin, 12?
Dziewiąta się.
Gdzie?
U mnie jest to niemierzalne, no bo wiadomo, na własnym to tak jest różnie.
Tak. No to tak, ale generalnie ci, co tak pracują, czy na budowach, czy...
Ale wiem. To znaczy, to jest dobre, że tak mają tą, że konkretny.
Tak, to jest genialne, bo my mamy mieć czas na odpoczynek, dla siebie ładowanie tych baterii, ale mamy też mieć sen. A zobacz, co nam wprowadzają to, że bawimy się w nocy. Dlaczego nie w dzień? Tylko w nocy, wtedy, kiedy mamy spać, kiedy organizm się naprawia.
Wtedy, kiedy my wyłączamy wszystkie nasze zmysły, organizm się naprawia. To jest czas odpoczynku, naprawy organizmu. Człowiek wyspany jest genialny. Człowiek zmęczony, nic mu się nie klei, rozsypuje mu się organizm. To co właśnie spytałeś się o tym zdrowiu. Nasze ciało to jest pudło rezonansowe do naszych czynów, myśli.
Mhm.
I to, co czynimy sobie, zapisuje się w naszym organizmie.
Łącznie z pokarmem.
Wszystko.
To słucham.
Wolę mówić strawa.
Mhm.
Zobacz, jaka różnica.
Pożywienie, no wolę tak, no.
Po żywieniu
W sensie też tak, nie? Pożywienie, czyli no można, dobra, no to żywienie.
strawa. Kiedyś było strawa, strawienie.
Strawić. No kojarzę. Mhm.
Więc wiele tego typu informacji jest zawartych w tych słowach, bo na początku było słowo, a słowo było u Boga, słowo było Bogiem. Bez niego nie zaistniało nic, co zaistniało. Ewangelia Świętego Jana. Czyli my słowem nadajemy intencję wibracji, częstotliwość energii, która się tworzy.
No tak, ale... Jak odpoczywasz?
Proszę?
Jak odpoczywasz?
Dobrze.
Ale i w jaki sposób? Masz jakieś swoje metody na to? Wiesz, ruch fizyczny może właśnie też jest częścią tego odpoczynku. Jak?
Jest pewien...
Jestem ciekaw ciebie jako, powiedzmy, eksperta.
O nie.
<laughs> Uśmiecham się, no.
Każdy powinien być ekspertem dla siebie. Więc dlatego mój przekaz jest taki, że właśnie, żebyśmy wreszcie poznali siebie.
Ale jako inspirację nawet, no.
Rozwój to nie jest szukanie czegoś na zewnątrz. Rozwój. Jesteś zwojem. Zrób rozwój.
Rozwój, tak, znam.
Rozwijaj tą wiedzę siebie.
Wiesz, ale czasami ta inspiracja potrafi po prostu gdzieś dać taką wskazówkę, nie? Że kurczę, może, jakby tak sobie myślę, ale faktycznie, no może.
No, kładę się spać na pewno tak do godziny 22.
To ja też tak robię.
W większości wypadków do godziny 22. Wstaję, jak się obudzę rano. Przeważnie jest to tam gdzieś koło godziny 6, 7. Nieraz mi się uda do 8, ale to różnie bywa. Ruch fizyczny, bardzo lubię biegać, dawno nie biegałem. Bo no, trochę się też zapętliłem w spotkania z ludźmi. Bardzo dużo ludzi przychodzi i z dużą ilością ludzi rozmawiam, więc gdzieś tam przekazuję im pewnego rodzaju informacje, żeby mogli się uwolnić z tego, co jest w nich.
Mhm.
Bo to nasze przekonania nas doprowadzają do stanu, w którym jesteśmy.
No to jak się z tego uwolnić, z tych przekonań?
No, trzeba zobaczyć, które jest twoje. Cisza w głowie.
Czy właściwie...
Tylko cisza w głowie. Żeby odebrać coś Musisz mieć ciszę, żeby poczuć swoje ciało. Czyli twoja uwaga skoncentrowana całkowicie na tobie, na sercu, na twoim ciele.
Czyli właściwie powiem Ci, że podsumowaniem tej pierwszej części, która teraz powiedzmy, że będziemy pomału, zaraz zmienimy tło i będzie przerwa. Znaczy, dla Was niezauważalna, to jest cisza w głowie.
Cisza w głowie, wtedy nie marnujemy energii na myślenie, bo komputer niczego nie wymyśli.
No to jest super odpowiedź.
Więc nie mamy stresu, bo brak rozwiązania powoduje stres, brak zmiany pozycji, w której się znaleźliśmy, powoduje stres, bo jeżeli twój organizm produkuje adrenalinę, czyli działanie do mięśni, masz działać, a ty siedzisz i myślisz, więc masz stres w sobie, wszystkie czynniki tak zwane do bycia chorym. A emocje, które płyną do ciebie, bo emocje to jest język nadświadomości ze świadomością.
Informacja zwrotna, tak byś powiedział?
To nie zwrotna, to jest informacja jakby od matki do dziecka.
Na przykład właśnie, nie?
Pierwotna. Czyli zatrzymaj się. Emocje to są krótkie impulsy. Zrób to, nie zrób. Zazdrość, nie zazdrość, złość. Ty mówisz, często się spotyka ludzie, mówią, ale ten mnie wkurzył i wykrzyczałem. I tak. To ego skierowało złość, która jest w tobie, na siebie, na kogoś innego, bo ego takie jest. Ego jest jak dziecko. Nie bierze odpowiedzialności za siebie.
Tylko ci szepczę za uchem.
Tylko mówi, a to on, to tamto, bo musi ktoś być winny. Więc tak działa ego i tak robi. Więc my powinniśmy mieć tą ciszę w głowie. Jesteśmy skupieni na sobie. Wtedy energia płynie do nas, więc energetycznie się wzmacniamy. Mamy wyrównanie, mamy kreację, więc tworzymy wkoło siebie dobry świat. Ale tu ma być cisza. Teraz ta emocja, która płynie wtedy od istoty nadświadomej do istoty świadomej, czyli od nadświadomości do świadomości. To jest tak jak koparkowy rusza joystickami czy jakimiś wajchami, żeby koparka jechała tak jak on chce. Tak nasza istota przy pomocy emocji prowadzi nasz pojazd, w którym jesteśmy. I teraz, jeżeli ta emocja nie zostanie wykonana, ona zostaje w ciele. W przestrzeni energetycznie odpowiadającej jego częstotliwości.
A mogłaby być uwolniona, tak? To chcesz, nie?
A ona, jak ją wykonasz, to ona znika. Nie, nie będzie jej.
Jak to odczytać, Henryk?
Proszę?
Jak to odczytać?
Cisza w głowie. Tylko tyle, bo to jest błysk. Jak jest coś trwa dłużej niż 2 sekundy w głowie, czy sekundę, to już jest myśl. A to jest tak.
Czy uwolnienie, tak jak Hawkins trochę mówi, tak?
I
Trochę?
Nie.
Tak, zostawmy ten temat.
Dobra.
<laughs> No bo nie chcę robić rewolucji w tym świecie. Myślę, że na wszystko przyjdzie czas.
Dobrze.